U Darka na Podkarpaciu czas biegnie znacznie wolniej. Tu nie naprawia się wielu aut dziennie, tylko jedno auto wiele dni, zwykle kilka miesięcy. Ten projekt z pewnością pochłonie setki roboczogodzin.
Tutaj mamy 110, 110, a podłoga?
Co mierzycie?
Podłogę?
Okej.
Będziemy dorabiać.
Słuchajcie, fajny temat. Samochód, gaz. Tak naprawdę tak skorodowany, tak sprzerabiany, kołchoz totalny, nie do odbudowania. Bez czego? Bez dokumentacji. Popatrzcie tutaj. Każdy kawałeczek dorabiany, ale nie z pomysłu z głowy, tylko z dokumentacji, którą tak naprawdę mamy pozyskaną. Popatrzcie tutaj. Rzadko się zdarza, że samochód ma tak dokładną dokumentację. Mamy tu każdy milimetr, każdy centymetr rozrysowany, każdą podkładkę i dzięki temu można go odbudować do stanu tak naprawdę pierwotnego. Chodźcie, pokażę wam. To jest nic, to jest mała karteczka. Chodźcie, zobaczycie, ile tego jest. Popatrzcie, w każdym z tych papierów jest zawinięty i mamy posegregowane. Karoseria, rama, wszystko poopisywane, wszystkie elementy po kolei. Także co chcemy odbudować, bierzemy sobie fajny jeden kawałeczek, rozkładamy i wedle tego wzorca robimy, nie wedle tego, że tak się nam wydaje. Mega szukanie człowieka, który powiedzmy za ognistą wodę zrobił kopię z dokumentacji. Oczywiście nie u nas, tylko w Rosji. Przyjechało, mamy.
A dokładniej przyjechało z fabryki Gaz imienia Mołotowa. Te papiery dotyczą modelu M1, potocznie nazywanego M-ką. Blacharze odbudowują nie tylko karoserię, ale i ramę, która także była jak sito.
Te kawałeczki, które tu już mamy w tej chwili dorobione, tu i najbardziej widać tam z tyłu ramę, to jest właśnie dorobione wedle wzoru z dokumentacji, którą możemy tak naprawdę się posiłkować.
Ten arkusz blachy już niedługo zmieni się w nowy panel podwozia. Można powiedzieć, że polscy fachowcy zbudują radzieckiego gaza jeszcze raz, tylko lepiej i z lepszej stali.